Ma być lepiej i taniej dla mieszkańców po wyjściu gminy Mosina z Centrum Zagospodarowania Odpadów Selekt w Czempiniu. Radni podjęli w tej sprawie stosowną decyzję. Jakie korzyści z tego tytułu dla gminy i mieszkańców?
Cena pozostaje bez zmian. Podstawowym założeniem, celem jest ochrona interesów naszej własnej spółki. Gdybyśmy nie wyszli, jeżeli Wysoka Rada tej uchwały nie podejmie, to Selekt ogłosi przetarg, w którym szanse naszej spółki oceniam jako niewysokie na to, żeby można było wygrać ten przetarg. Wynika to z tego, że w sąsiedztwie miasta Poznań funkcjonują duże spółki, które wchodzą agresywnie na teren gmin sąsiednich, żeby nawet stosują ceny niższe, żeby sprawić, żeby tych firm wokół nie było, żeby później zmonopolizować rynek.
Z dniem 1 stycznia 2017 roku to Zakład Usług Komunalnych w Mosinie będzie odbierał odpady na obszarze całej gminy. Co na to wszystko prezes Selektu?
Bycie członkiem związku to jest niezależna decyzja każdego samorządu. Tak samo jak wystąpienie ze związku jest to niezależna decyzja każdego z samorządów członkowskich naszego związku. Jeżeli samorząd uzna, że w interesie ich gminy czy w interesie ich spółki leży wystąpienie ze związku, to mają pełne prawo i pewno pełne poparcie wszystkich mieszkańców i radnych danej gminy.
Czy jakieś negatywne skutki dla związku jako takiego wyjście Mosina, ale też nie tylko, bo parę gmin wystąpiło w ostatnim czasie. Jakieś pani widzi zagrożenia?
Znaczy nie widzę żadnych zagrożeń. Generalnie inaczej się wszyscy liczą z takim dużym tworem, gdzie jest dużo mieszkańców, tak? Jak nasz związek liczy około 300 tysięcy mieszkańców i my reprezentujemy taką społeczność, to zawsze to jest inaczej odbierane, nie? No ja nie widzę żadnego zagrożenia dla związku.
Czas pokaże, czy rewolucja śmieciowa, której dokonał mosiński samorząd, występując z Selektu, przyniesie spodziewane korzyści.